Staraliśmy się, staraliśmy się jak mogliśmy. A wydaje mi się, że z meczu na mecz coraz lepiej graliśmy. E, ale cóż, ale to nie jest N B A, że się gra do czterech. E, Warszawa zasłużenie wygrała ten brązowy medal, byli po prostu na przestrzeni tych trzech meczów od nas lepsi i to oni się z tego medalu cieszą. Nam e, pozostaje jak najszybciej o tym zapomnieć. E, na razie zakończenia jak z bajki nie ma, ale może za dziesięć dni będzie.
W meczach z Lublinem po tym ostatnim tutaj e, sprzedałem taką, chciałem być jakoś pomóc chłopakom, nie mogę na boisku, to, to chociaż inaczej e, coś mądrego napisać, coś mądrego powiedzieć, jakoś zaszczepić w jakąś pozytywną nutę w tym wszystkim. E, I napisałem, że panowie, najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że w ciągu trzech tygodni my tak naprawdę e, z piekła, w którym teraz jesteśmy, możemy się znaleźć w niebie i, i, e, i wygrać coś więcej niż, niż tak naprawdę medal tylko plus ligi. No i dalej będę w tym trwał, bo na pewno dzisiaj to, to wszystko boli, że, że na koniec po tym ciężkim, długim sezonie zajmujemy dopiero czwarte miejsce plus lidze, zostajemy tak naprawdę z niczym. E, to i tak w ciągu dwóch tygodni tak naprawdę jeszcze, jeszcze ten sezon możemy określić e, świetnym, wybitnym, wspaniałym. Wszystko w naszych rękach, nogach, e, głowach. E, nie ma dużo czasu na, na przygotowanie, e, także tutaj jakoś no, koła na nowo nie, nie wymyślimy. E, Ale ja mogę za siebie powiedzieć, że każdego dnia będę, e, będę robił wszystko, żeby tutaj każdego z chłopaków zbudować, żeby, e, żeby pomóc tej drużynie i, i na, na, na boisku jako, jako, że tak powiem, sportowiec, jako zawodnik, e, ale też po prostu mentalnie, żeby wyrzucić te ostatnie cztery porażki z rzędu z, z głowy i pojechać do, do Łodzi, bo, bo mam wrażenie, że, że możemy zrobić coś, coś wielkiego, możemy zrobić coś świetnego i, i, i I tak naprawdę jesteśmy tak blisko, tyle, dwa mecze wygrane od, od tego, żebyśmy na koniec osiemnastego maja wszyscy sobie skoczyli na, na szyję i, i cieszyli się, e, jak, jak tylko możemy to sobie wyobrazić.
Bardzo dużo, dużo do, przede wszystkim do odwagi e, i na boisku, i e, na treningach, i, i w każdym, że tak powiem, aspekcie sportowym. No, e, nie na co dzień e, wchodzi się w wieku dziewiętnastu lat na boisko i, i, i gra się tak ważne mecze. E, mimo wszystko to nie jest e, granie o pietruszkę, tu graliśmy o, o wszystko, albo o złote medale, albo o, o, o ten brązowy medal, także no to, to nie są łatwe rzeczy, ale cieszę się osobiście, że mogłem przeżyć taką przygodę. Natomiast jako zespół teraz e, musimy się ogarnąć i, i po prostu e, pokazać się z najlepszej strony w Lidze Mistrzów.
No nie zasłużyliśmy na czwarte miejsce. Z naszą grą pokazaliśmy w, w rundzie zasadniczej, że jesteśmy bardzo dobrą drużyną. Zajęliśmy pierwsze miejsce, no niestety dopadł nas kryzys i to w takim najgorszym momencie w play-offie.
Myślę, że to jest to konsekwencja zmęczenia na pewno te wcześniejsze mecze. Dzisiaj mecz otwarty trzy dwa. Wróciliśmy z dalekiej podróży, wydawało się, że przegramy to szybciej. No szkoda mi kibiców, że musieli patrzeć na wręczenie medali warszawiakom u nas na hali. Poprzednie lata były, były zdecydowanie lepsze po naszej myśli. Tak jak mówię, na pewno ten zespół zasłużył na coś więcej, a sport jest brutalny i, i zweryfikował nas, przegrywając dwa play-offy, zajęliśmy czwarte miejsce w lidze. Niemniej jednak to jeszcze nie koniec sezonu. Gramy za dziesięć dni Ligę Mistrzów, finał Ligi Mistrzów. Mamy szansę pokazać się z dobrej strony, pokazać kibicom, że ten sezon do końca nie jest stracony i powalczyć o jak najlepsze miejsce.
No za dziesięć dni mamy, mamy chyba najważniejsze rozgrywki, jeżeli chodzi o siatkówkę klubową w Europie, także na tym się musimy skupić i na tym musimy, tak jak mówię, no jak najszybciej zapomnieć i, i zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Zrobimy wszystko, żeby, żeby ten sezon zakończył się happy endem, a, a, a co, co pokaże czas, to zobaczymy za, za dziesięć dni.
Nie wiem, czy nerwy większe, w sensie na pewno jest inaczej, na pewno są to całkowicie inne odczucia. Eee, tak patrzysz do, z boku, nie możesz nic zrobić, czasami e, sobie myślisz, kurczę, może mi by się udało lepiej, czasami jesteś pełen podziwu i mówisz, wow, ale, ale fajnie to robią. E, jedno na pewno jest pewne, człowiek jak siedzi z boku i patrzy na to, to bardzo tęskni za tym, chciałby być tam w środku. Czasami narzekamy, że, że gramy dużo, czasami mówimy, że jesteśmy zmęczeni. Natomiast do wszystko doceniasz na pewno, jak właśnie znajdujesz się za bandami i, e, no i nie masz na to żadnego wpływu.
Matura poszła bardzo dobrze. Co prawda pierwszą maturę z polskiego pisałem po trzech godzinach snu, bo jak wracaliśmy z Warszawy. Natomiast poszła naprawdę dobrze. Reszta przedmiotów, matematyka, angielski dzisiaj również na bardzo dobrym poziomie, jestem zadowolony. No ale nie ukrywam, że gdzieś to łączenie tej szkoły i, i, i tutaj obowiązków z pierwszym zespołem nie jest łatwe, ale, ale ja lubię wyzwania, więc cieszę się, że mogę też przeżyć taką przygodę.
Ja się cieszę, że jesteśmy zdrowi, że, że ten mecz, okej, może przegrany, ale, ale wyglądał dobrze z naszej strony i myślę, że ta forma nasza gdzieś zaczyna rosnąć i, i oby w tym najważniejszym momencie była u szczytu, żebyśmy zamknęli sezon dobrym miejscem w Lidze Mistrzów.
Nie wiem, co, co to spowodowało, po prostu zaczęliśmy grać słabiej, zaczęliśmy Nie grać tak, jak zawsze, zawsze graliśmy i przyzwyczailiśmy do tego kibiców. Nie wiem, czym to było spowodowane. To jest może gdzieś tam e, analiza, niech ktoś, kto pisze pracę magisterską o psychologii, się tym zajmie. Mm, ciężko mi powiedzieć, ciężko mi powiedzieć. Mm, i tyle.
Tak, bezsilność i, i no, chęć po prostu bycia, bycia częścią tego wszystkiego. Przez tyle lat gdzieś tam zawsze miałem to szczęście, że, e, no, że w tym zespole tutaj w Jastrzębiu zawsze, zawsze na pomarańczowym to ja biegałem i, e, i miałem na to wszystko wpływ, miałem okazję być tego częścią, miałem, po prostu byłem tym szczęśliwcem, który mógł to wszystko przeżywać od środka wewnątrz. Także e, takie patrzenie na to wszystko, na to wszystko z zewnątrz, e, spoza boiska, spoza tego wszystkiego jest, jest, jest ciężkie.
Uważam, że dzisiaj pokazaliśmy na swojej hali charakter. To jest najważniejsze, że dzisiaj nie odpuściliśmy w żadnym momencie, że była ta walka do końca. E, oczywiście wynik nie satysfakcjonuje nas w żadnym stopniu, natomiast e, tak jak wspomniał właśnie Kuba Popiwczak, e, ten sezon może być jeszcze dla nas bardzo udany. Zwy- Zwycięstwo w Pucharze Polski i e, liczę, że będzie udany również turniej finałowy Ligi Mistrzów. Wszystko przed nami.
Z jednej strony ciężko to wytłumaczyć, a z drugiej strony no, tłuczemy to sobie do, do głów od długiego czasu, naprawdę, nie, nie w tym sezonie, ale tak od paru dobrych lat, że w tej lidze po prostu ta, ten top, ta góra jest niesamowicie wyrównana i, i w tych meczach o brązowy medal oglądaliśmy drużyny, które e, dwa tygodnie temu dwie piłki w drugą stronę i jedna mogła być w finale i druga mogła być w finale. Więc mały finał, mecze o brązowy medal, dwie drużyny niesamowicie rozbite, ale tak naprawdę dzisiaj moglibyśmy mierzyć się o godzinie dwudziestej trzydzieści o złote medale i, i, i by wyszło na to samo. E, Na koniec to my jesteśmy tym zespołem, który <laughs> jest tutaj najbardziej, że tak powiem, nieszczęśliwy, bo, bo zostajemy z niczym, tak jak powiedziałem wcześniej, ale, ale tak jak mówię, najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że, że zaraz, zaraz dostaniemy kolejną szansę. Dostajemy szansę, żeby się odrodzić, żeby być jak ten Feniks, żeby stanąć w tych najważniejszych rozrywkach w Europie i, i tam zrobić coś wspaniałego. E, także mam nadzieję, że moi koledzy, mimo że dzisiaj smutni, wszyscy jesteśmy smutni, wszyscy jesteśmy trochę rozbici, e, to, to już od następnego dnia, czyli od jutra, obudzą się rano, wstaną z łóżka i, i pierwsze, o czym pomyślą, to to, żeby zrobić wszystko, żeby przygotować się jak najlepiej do tego turnieju, który już za tydzień w Łodzi.